Cześć, witamy w Klinice Złej Zabawy. Jesteśmy w trzecim odcinku, chyba tam jakimś piętnastym z tego co wychodzi. <laughs> Natomiast dzisiaj z nami jest Tomek, który również oglądał z nami film. Jak nam zapłaci, to będzie w stałej ekipie, jak nie, to po prostu będzie musiał zapłacić za te dwa odcinki, w których wystąpił.
Ola, my...
To wy mi powinniście płacić za to, co dzisiaj oglądaliśmy.
No właśnie, chciałam zauważyć, że to my powinniśmy płacić.
To widzowie powinni płacić. Przypominamy numer konta, tutaj poniżej się wyświetla.
No, numer to tak, to...
Na takim pasku na zapętleniu cały czas.
Tak, i nie można go wyłączyć, on będzie już wklejony jako taki twardy subtitle.
Tak.
A...
Subtitle? Cięcie!
Włączcie subtajle, co nie? Żebyście zrozumieli o co nam chodzi w ogóle. Subtajle angielskie albo subtajle polskie.
Subteilen po niemiecku.
Nie, po polsku to to będą podpłytki.
Tak grzyb trochę brzmi. Pod, podpłytek.
No dobrze, czyli zrobiłam już z siebie debila, jest wszystko w porządku.
To się wytnie.
Bez zmian.
Nie, to to się nie wytnie. To będzie razem po aborcji.
Dobra.
O, dobrze zaczynamy.
To musimy mieć mocny początek. Aborcja, czarni cyganie. Lecić.
To w hashtagach. To od razu będzie wyższa oglądalność.